W jakiego rodzaju projektach stosujemy świetliki rurowe? Przede wszystkim w dwóch podstawowych rodzajach projektów. Pierwszy to jest taki, gdzie potrzebujemy światła dziennego, a nie jesteśmy w stanie zaprojektować i użyć okien w tych projektach. Czyli zazwyczaj są to pomieszczenia lub powierzchnie, które znajdują się z dala od dachu i ścian budynku. Więc jest to, jest to pierwszy rodzaj, kiedy potrzebujemy światła dziennego, a nie jesteśmy w stanie zastosować okien. Najczęściej są to ciemne pomieszczenia biurowe, yy, gdzie, w których będą pracować cały czas yy, ludzie. Natomiast drugi rodzaj projektów to są pomieszczenia lub obiekty, gdzie chcemy wprowadzić jakąś oszczędność kosztów za oświetlenie. Czyli są to obiekty, najczęściej są to hale przemysłowe, gdzie chcemy zredukować lub wyeliminować konieczność używania światła sztucznego w ciągu dnia. Wtedy projektujemy w odpowiedni sposób świetliki rurowe i używamy oświetlenia światłem dziennym w ciągu dnia, wyłączając po prostu lub eliminując konieczność używania światła sztucznego. W jakiego rodzaju inwestycjach zazwyczaj architekci projektują świetliki rurowe? Bardziej można by było powiedzieć, w jakiego inwe- rodzaju inwestycjach nie projektujemy świetlików rurowych, ponieważ świetliki rurowe możemy zaprojektować w każdego rodzaju inwestycji, jeśli musimy spełnić trzy y, takie podstawowe wymagania. Jeśli chcemy mieć światło dzienne wszędzie tam, gdzie nie możemy zastosować okien, chcemy wprowadzić oszczędność kosztów, ponieważ nie chcemy używać światła sztucznego w ciągu dnia, i jeśli chcemy mieć niesamowicie nowoczesny design takiego projektu, powierzchni czy pomieszczenia. I będą to, jeśli chodzi o światło dzienne w miejscach pracy, będą to ciemne biura bez okien, będą to hotele bez dostępu światła dziennego, szpitale, centrum spa, pomieszczenia użyteczności publicznej, pomieszczenia mieszkalne, właściwie wszędzie. Jeśli chodzi o oszczędność kosztów, będą to przede wszystkim duże hale przemysłowe, hale produkcyjne, hale magazynowe, centra logistyczne, ale też lotniska, czy różnego rodzaju ciągi komunikacyjne. Wszędzie tam, gdzie w ciągu dnia będzie świecić się światło sztuczne, a chcielibyśmy to światło sztuczne wyłączyć w ciągu dnia. Więc właściwie w każdego rodzaju projekcie możemy zastosować świetliki rurowe, jeśli liczy się dla nas światło dzienne i oszczędność. Jakie korzyści dają świetliki rurowe? Przede wszystkim musimy wspomnieć o dwóch aspektach. Pierwszy to światło dzienne, wszędzie tam, gdzie nie jesteśmy w stanie doprowadzić takiego światła dziennego za pomocą okien. Świetlikiem rurowym doprowadzimy światło dzienne do pomieszczeń i powierzchni, które nie znajdują się bezpośrednio ani przy dachu, ani przy ścianie. A korzyści płynące ze światła dziennego są niezliczone. Lepsza efektywność, produktywność pracowników, lepsze samopoczucie, lepszy nastrój, a także spełnienie przepisu o świetle dziennym. Tak więc pierwsza korzyść – światło dzienne na użytkowanej powierzchni. Natomiast druga korzyść płynąca ze świetlików rurowych to jest po prostu oszczędność kosztów za energię elektryczną, ponieważ odpowiednio zaprojektowane świetliki rurowe pozwalają nam na wyeliminowanie albo zredukowanie konieczności używania światła sztucznego w ciągu dnia na danej powierzchni. Tak więc podsumowując, korzyści płynące ze świetlików rurowych to jest światło dzienne i oszczędność.
Jak dobieramy świetliki rurowe do inwestycji? Świetliki rurowe dobieramy na zasadzie wielkości powierzchni do oświetlenia. Najczęściej wystarczą nam podstawowe parametry, czyli długość, szerokość i wysokość danej powierzchni lub też pomieszczenia do oświetlenia i na tej podstawie dobieramy odpowiedni rodzaj oraz ilość świetlików rurowych dla danej inwestycji. A takim naszym y, poziomem, dla którego i celem, dla którego dobieramy ilość i rodzaj świetlików, jest to, ile chcemy osiągnąć światła dziennego liczonego w luksach dla danej powierzchni. Czyli tak naprawdę to my robimy dla klientów, yy, zarówno w przypadku istniejącego obiektu lub nowej inwestycji, to my na podstawie wymiarów powierzchni do oświetlenia dobieramy odpowiednią ilość i rodzaj świetlików, jakie powinniśmy użyć w danym obiekcie lub też w danym pomieszczeniu. Czy oferujemy tylko świetliki, czy również montaż? Oczywiście, że jesteśmy w stanie dostarczyć też kompletne rozwiązanie. Nie tylko dostarczamy świetliki, ale też wykonujemy kompletny montaż zarówno w nowych inwestycjach, jak i w istniejących budynkach. Dodatkowo możemy też zaoferować klientom, że przeszkolimy ich z zakresu montażu i bardzo często klienci też chcą instalować świetliki samemu, ponieważ instalacja naszych świetlików jest bardzo, można by powiedzieć, intuicyjna i prosta, dlatego że projektujemy świetliki przeznaczone do, do danego typu dachu i do danej inwestycji. Także tak, owszem, dostarczamy też kompletne rozwiązanie, świetliki razem z montażem, aczkolwiek również jeśli klient sobie woli, szkolimy też z zakresu montażu i dostarczamy same świetliki. W jaki sposób pomagamy architektom zaprojektować świetliki rurowe dla danego projektu? Wyliczamy odpowiednią ilość i rodzaj świetlików rurowych dla każdego projektu, pomieszczenia lub też powierzchni. Wystarczy, że architekci przekażą nam wymiary takiej powierzchni lub pomieszczenia do oświetlenia. Zazwyczaj wystarczy nam długość, szerokość, wysokość tego pomieszczenia oraz czasami odległość od sufitu do dachu, jeśli nie jest to hala magazynowa i jeśli y, pomieszczenie lub powierzchnia do oświetlenia znajduje się nie bezpośrednio przy dachu. My wyliczymy wtedy konkretną ilość, rodzaj, a także dokładne rozmieszczenie takich świetlików rurowych dla danego projektu, aby osiągnąć zamierzony cel, czyli oświetlić powierzchnię e, określoną ilością światła dziennego. Tak więc wystarczy, że zwrócą się Państwo do nas, do naszego przedstawiciela i specjalisty od projektów. Natomiast jeśli potrzebują Państwo też rysunków technicznych, jakichkolwiek certyfikatów, atestów, aprobat dla e, świetlików, e, które są potrzebne do danego projektu, oczywiście również to dostarczymy. Można to także pobrać na naszej stronie internetowej w w w kropka tube light poland kropka p l.